Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Kilka zdań bardzo istotnych, ale przy okazji pokażę. Tutaj akurat w trasie z Piły jestem w kierunku naszego cudownego księstwa, Królestwa Lubasz. Jeziorko pod Piłą, wspaniałe, cudowne drzewa, których jeszcze, że tak się wyrażę, włodarze tegoż kraju i nie tylko nie wycięli. A nie ukrywam, że atrakcyjność tych drzewek jest niesamowita. No póki co jest to obszar Natura dwa tysiące, więc istnieje szansa, że nie dotkną tego przynajmniej przez jakiś czas. A szacunki mówią, że jakby nie patrzeć, około jednej trzeciej lasów w tymżeż kraju już wycięli. Co zresztą widać gdziekolwiek, ktokolwiek z nas przemieszcza się po tym kraju, to ślady tej niszczycielskiej działalności są bardzo, bardzo widoczne. Te kilka zdań nie tylko o lesie jako czymś, co jest niszczone, ale o lesie, które jest znakomitym, rewelacyjnym lekarstwem. Pytanie, czy w okresie, kiedy mamy tą wiosenkę, kiedy zbliża się wielkimi krokami lato, prawda, czy również słowo odporność, budowanie odporności jest bardzo istotnym w naszym codziennym życiu. Uważam, że niezwykle istotnym, bowiem jest to okres, w którym korzystając ze słońca, korzystając między innymi z lasów, z lasów różnego typu, warto oczywiście i liściaste drzewka gdzieś tam pooglądać, poprzytulać się, zobaczyć, czy też również te sosnowe, żebyśmy to wszystko świerkowe, sosnowe, generalnie iglaste, abyśmy odbudowywali sobie, wzmacniali organizm, ale właśnie teraz, kiedy organizm jest jakby bardziej przygotowany do tego, żeby zbudować tę odporność, szczególnie w tym okresie kuriozalnym, w którym jakby nie patrzeć, te różne związki chemiczne do nas docierają, które ciągle są, które no niestety w żywności są czymś kluczowym zamiast żywność jako żywność, więc czy budować? Absolutnie, absolutnie tak. Sięgać po zioła, sięgać po yerba mate, sięgać po miody, sięgać po wizyty w lesie, sięgać po wizyty nad wodą, rzeką, jeziorem, strumieniem. Nie, nie ganiać tej kostuchy. Ona ma i tak wystarczająco dużo zajęcia, szczególnie w tym kraju, prawda? Sporo, sporo uzyskała pomocy od włodarzy, uzurpatorów w tymżeż kraju, aby miała więcej zajęcia, więc my nie przyspieszajmy jej działań, nie ganiajmy za nią, ona spokojnie mówi, macie jeszcze czas, więc no, chyba że będziemy ganiać intensywnie, no to wtedy zainteresuje się nami i przytuli nas i zatańczy z nami swój taniec na swoich warunkach. Czy budować odporność? Powtórzę jeszcze raz, absolutnie tak. Podejść do tego bardzo zdroworozsądkowo, Zdecydowanie to jest takie zasygnalizowanie, ale zdecydowanie uważam warto i absolutnie warto, szczególnie w tym okresie takim kuriozalnym, kiedy te ciągle jeszcze informacje, emocje, prawda, niedomówienia, pewne dziwne jakieś te prawdy telewizyjne, prawa telewizyjne ciągle są gdzieś tam sprzedawane. Więc tym bardziej dbajmy o odporność. Pozdrawiam serdecznie. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep taoria kropka p l i medycyna zdrowia biogabinet kropka e u. Baw się dobrze, do miłego.